Gdzie Państwo się dowiedzieli w ogóle o tym, że będzie program dzisiaj kręcony?
Ja ty z internetu, a ja oglądam TVN24 regularnie i 2 tygodnie temu, teraz nie pamiętam, w Lublinie chyba wtedy byli i wtedy Kuźniar wspomniał, że za 2 tygodnie będą w Toruniu i w Bydgoszczy. Stąd wiedziałem, że akurat dzisiaj będzie to Bydgoszcz.
Toruń nas nie chciał, ale wy przyjęliście słońce, także
Bardzo ładnie przyjęła, nie?
dziękuję wam bardzo.
Moja mama często ogląda TVN24 i oglądając Dzień Dobry Wakacje po prostu usłyszałem, że będzie w Bydgoszczy.
Aha, że będzie w Bydgoszczy. Lubisz Jarka Kuźniara i takie dziennikarstwo, ten program?
Tak, jest dość zabawny.
Powtarzałem dzisiaj widzom od samego rana bez żadnej przesady, że jedno z naszych zaskoczeń, bo istotnie te wakacje polegają na tym, że jeździmy, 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 jeździmy i gdzie byśmy nie wpadli, tam robimy coraz większe oczy, bo to miło wygląda. Wie pani co, byliśmy w sobotę w Toruniu, straszyli nas, mówili, żeby nie wyjeżdżać, po co jechać na przedmieścia. Nie mają racji.
Też musi chłop odpocząć, nie? Trzeba mieć.
To jest na tyle sympatyczne, że ja mieszkańców Bydgoszczy mogę państwu pokazać i oni, ich twarze mówią wszystko. Nie muszę nic dodawać. Dziękujemy bardzo za przyjęcie, dziękujemy bardzo za sympatię i dziękujemy za to, że tylko jedną osobę słyszałem i pewnie jeszcze usłyszę nie raz. Czy pan Jarku chciałby pan naprawdę posłuchać o Bydgoszczy? Mówię mu, wydaje mi się, że nawet jeżeli pan chciałby ponarzekać, to i tak tego narzekania powinno być mniej niż chwalenia. Ja z takim nastawieniem z Bydgoszczy wyjadę.
Super, od której Państwo są? Bo od 7 rano są zdjęcia, a Państwo od której dzisiaj?
My jesteśmy od 9.
Od 9. I co takiego fajnego w ogóle?
Od 9.
Najlepsza atrakcja, która była dzisiaj pokazana dla Państwa?
Nie, generalnie jak atrakcje
Znaczy mi się wydaje, że fajnie, że pokazana została Bydgoszcz i od fajnej strony.
to
Podobało mi się to podejrzenie, jak się robi program, że jest jakiś scenariusz, że każda
tylko to.
O właśnie.
minuta jest tak naprawdę zaplanowana, że tutaj wszystko jest bardzo dokładnie zaplanowane, jak długo się płynie, jak długo się biegnie, gdzie przejść, z kim rozmawiać. To taka ciekawostka dla osób, które normalnie oglądają ten program z drugiej strony.
No, to idę na statek. Dobra, tam tak czy siak. Dzisiaj jeden z kapitanów mówi, u was to wszystko na żywioł, trochę na kolanie, ale to tak działa, że rzeczywiście jak my zaczniemy, to te 4 godziny później płyną jak brda. No, wszystko się dzieje w jednej chwili. To, że płyniemy sobie motorówką i nagle wsiadamy do kogoś na boathouse i sprawdzamy, jak mu się żyje. Po prostu tak to wychodzi od tak i nad tym wszystkim trzeba panować. A do opanowania są, jakby nie było, dwie ekipy. Jedna tu, jedna na wodzie, jedna tu, a druga jeszcze w Warszawie, czy trzecia w Warszawie. To jest po trzykroć czasem trudne.